Prowadzisz salon beauty? W takim razie oglądaj dalej, bo eksperci Clareny Professional zebrali dla Ciebie rekomendacje, które w sezonie jesień-zima pozwolą Ci podnieść jakość usług i zyski w Twoim salonie kosmetycznym. Jesień i zima to okres w ciągu roku, kiedy temperatura spada, a słońce chowa się za chmurami. To daje idealne warunki do wykonywania silnie odmładzających zabiegów, które są poszukiwane w ofertach gabinetów przez dużą ilość kobiet. Nadszedł doskonały moment na wyposażenie salonu beauty w kosmetyki profesjonalne z nowej linii Exos Pro Age. To terapia intensywnie odmładzająca, która zachwyci Twoje klientki zainteresowane pielęgnacją Well Aging. Oprócz wersji kosmetyków przeznaczonych do salonu, znajdziesz w niej także zestaw dwóch kremów idealnych do odsprzedaży, co pozwoli Ci czerpać dodatkowe zyski. Linia Exos Pro Age zawiera serum i krem z kompleksem Senolytic Fusion, eliminujący starzejące się komórki, oraz Exopep Complex, który stymuluje syntezę kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Warta uwagi jest także maska odżywczo-regenerująca, która w trakcie zabiegu zmienia swoją formę z kremowego musu w olejek idealny do masażu. Chcesz odebrać ofertę na kosmetyki profesjonalne, które znacznie wzbogacą linię usług gabinetowych w sezonie jesień-zima? Skontaktuj się z nami. Klientki Twojego gabinetu coraz częściej pytają o zabiegi zamykania rozszerzonych naczyń krwionośnych? Nic dziwnego, okres jesieni i nadchodzącej zimy to idealny moment na wykonywanie tego typu usług. Jeśli chcesz, aby Twoje klientki były usatysfakcjonowane efektem, wyposaż swój salon kosmetyczny w nowość – urządzenie Capilmed. Gwarantuje ono 100% skuteczność w zamykaniu naczynek. Ponadto Capilmed posiada nowoczesny design, który wpisuje się w estetyczną aranżację salonów kosmetycznych oraz ma intuicyjny panel, dzięki któremu nie umknie Ci żadna jego funkcja. Ale to nie wszystkie korzyści z włączenia Capilmed do wyposażenia swojego gabinetu. To urządzenie znakomicie sprawdzi się także do zabiegów depilacyjnych. Chcesz odebrać spersonalizowaną ofertę na urządzenie do zamykania naczynek rekomendowane przez naszych ekspertów? Skontaktuj się z nami. Zastanawiasz się, jakie zabiegi przyniosą Ci największe zyski w sezonie jesień-zima? Postaw na te trzy urządzenia i rozwiń ofertę swojego salonu o dochodowe usługi. Włącz do swojej oferty mezoterapię mikroigłową z pomocą Compact H3 Pen. To urządzenie umożliwia wykonywanie zabiegu przy jednoczesnym podawaniu koktajlu, co znacznie podnosi bezpieczeństwo całej procedury. A może szukasz wszechstronnego urządzenia, które zaoferuje Twoim klientkom szereg korzyści? Wybierz Electroporation Pen, który łączy technologię mikronakłuwania z mikroprądami IMS oraz z terapią światłem LED. Pamiętaj, że jako ekspertka od branży beauty musisz przewidywać trendy.
Zabiegi wykorzystujące technikę masażu zyskują coraz większą popularność z uwagi na małą inwazyjność i satysfakcjonujące rezultaty. Dlatego czym prędzej włącz do wyposażenia swojego salonu Multimasażer 4D. Masażer zabiegowy z elektrostymulacją, falami radiowymi i terapią fotonową. Jesteś zainteresowana poszerzeniem swojej oferty o nowe, dochodowe zabiegi? Skontaktuj się z nami. Nieprzemijający trend na 100% bezpieczeństwo i higienę zabiegową to must have niezależnie od pory roku. Jeśli jeszcze nie wybrałaś dostawcy artykułów jednorazowych, takich jak waciki, rękawiczki, chusty zabiegowe, bielizna zabiegowa czy podkłady na fotel, rozważ współpracę z Clareną Professional. Oferujemy nie tylko wysoką jakość, którą ceni 12 tysięcy współpracujących z nami kosmetologów, ale i konkurencyjną cenę, która pozwoli Ci zwiększyć zyski w swoim salonie beauty. Chcesz odebrać spersonalizowaną ofertę na artykuły zabiegowe jednorazowego użytku? Zadzwoń i porozmawiaj z naszym konsultantem o współpracy. Chcesz włączyć niezawodne kosmetyki zabiegowe i produkty do pielęgnacji domowej oraz urządzenia, które przedłużą efekty zabiegów w Twoim gabinecie? Skontaktuj się z nami i poznaj ofertę, jaką dla Ciebie przygotowaliśmy.